Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmiku na naszym kanale. Ja jestem Minecraft i dzisiaj Wam zaśpiewam piosenkę o XSX. I tym razem to będzie o MIG, Ja dla ciebie żyłem. Okej, to zaczynamy. Przyjemnego słuchania. Chyba się zaczyna, ale nie jestem pewien tak do końca.
Choć patrzę na słońce, widzę ciemność.
Już nie kupujcie Series X-jaków, bo to jest niedostępna.
Wszystko mi jedno,
To jest niedostępna konsolka.
wszystko mi jedno. Co to jest za przyszłość, kiedy ciebie nie ma,
Już nie kupujemy Xboxów Series Xów. Przypomnę wam to jeszcze raz.
nie ma tu ze mną.
Czyli wkładaj ten patyczek tutaj do wentylacji i to bardzo fajniuteńko, teńko i kręć wentylacją cały dzień w Series X. Już nie kupuj Series X jakówki. Albo dawno tego nie robiłem, więc włóżmy na chwilę tego ohydnego Series. <coughs> Przepraszam, że przerwałem, bo musiałem trochę kichnąć musiałem. Kurczę, wentylator się niestety wyłączy za szybko, a tam nie śpiewają, więc zaraz ponownie uruchomimy konsolkę. Włączmy ponownie konsolkę, żeby zatrzymać szybciej wentylator. Bo dawno tego nie robiłem, a chcę wam pokazać w ramach przypomnienia. Teraz wyłączmy ją. Poczekajmy, aż zacznie zwalniać. Dobra, zatrzymujemy ten wentylator i patrzcie. Patrzcie, że go szybciej zatrzymałem małym tym patyczkiem. O, to go zatrzymałem. Już nie kupujemy Xboxów Series X, bo to jest niedostępna konsolka. Poczekajcie, muszę wyregulować statyw, żebyście dobrze widzieli tę konsolkę. Już nie kupujemy Xboxów Series X, bo to jest niedostępna konsolka. Znowu przerwa.
Już nie kupujcie Xboxów Series X, to jest ohydna konsoleczkora. Nie da się go kupić na światu tej. Pokażę wam nowy ten eksperyment. Uwaga, ten patyczek! Tutaj, tutaj! O, tutaj, ale niestety jest ciężko. Ciężko go tu włożyć, ponieważ tu powinno być jakieś zabezpieczenie, jeśli się. Przepraszam, że wam tu na końcu filmiku pokazałem, ale patrzcie, że ja go tutaj normalnie włożyłem. Trochę ciężko jest tu go włożyć, ale żebyśmy go wyjęli, to musimy tak lekko pochylić konsolę. I teraz będzie dostęp. Dobra. A w tym filmiku zaśpiewałam już wam całą piosenkę. Jeśli wam się podobało, oczywiście możecie zostawić lajka i napisać komentarze. Zapraszamy was na pozostałe filmy na naszym kanale. Cześć i do usłyszenia. Pa!